W tym roku dzieci robiły różne rzeczy, na każdym turnusie było ponad trzydzieści osób.
Po raz pierwszy w Kowarach kino plenerowe.
Rozmawialiśmy również o szkodach, które wyrządziła powódź.
Od pierwszego sierpnia działa punkt informacji turystycznej.
Szanowni Państwo, za nami już trzy czwarte wakacji i za nami też siedem turnusów wakacji z kulturą.
To jest szkoła?
Tu była sala do nauki, czyli w szkole, a tu była grupa dla takich młodszych dzieci, taka przedszkolna sala zabaw. Takie były fartuszki. Dzieci nosiły fartuszki do szkoły i chodziły ubrane, tak jak teraz wszyscy chodzą ubrani jak chcą. Była zasada, że dziewczynki noszą fartuszki, chłopcy też nosili krótkie. Zobaczcie, jakie plecaki dzieci miały do szkoły. Oceny niedostateczne. Tutaj w dzienniczku było. Mama, mama musiała tą jedynkę podpisać. Nie, że sobie mama sprawdziła przez dziennik elektroniczny.
To są takie czasy, ktoś w domu ci o tych opowiada, jak było kiedyś na przykład? Czy interesuje cię to, czy nie, jak było kiedyś?
Babcia mi opowiadała.
Okay. Co, chciałabyś wtedy żyć w takich czasach?
Nie za bardzo.
Ja bym w takich czasach chciałam bardzo mieszkać.
A dlaczego?
Nie wiem, fajne na przykład by były pokoje dziecięce, kuchnie, różne rzeczy były fajne.
A co tu ci się najbardziej podobało?
Najbardziej kula dyskotekowa, która jest tutaj.
Ja bym chciała tu mieszkać, podobało mi się tutaj wszystkie pokoje dziecięce, rzeczy, zabawki, kuchnia.
Nie jest za zimno?
Nie za zimno. Jest nawet ciepło.
Budujecie jakiś zamek?
Nie. Nie. Robimy piaski robimy. Robimy piaski.
Fajnie jest?
Tak, tak.
Nie jest za zimno?
Nie. Nie. Cześć.
Yy, przed, lo przed lodami czy po lodach?
Przed.
Okej, jakie smaki najbardziej lubicie?
Mm, śmietanka. Śmietanka.
Czyli pójdziecie po lody śmietankowe zaraz.
Tak. Tak.
A jakie wy macie lody?
Um, kwaśny urwis.
Mm, dobre?
Tak.
Ciepła woda?
Ciepła woda? Ciepła, ciepła.
Ani ciepła.
A ty umiesz pływać?
No, umiem chyba.
Okay.
Daleko, dobra, tam jest głęboko.
A jak było na półkoloniach? Co robiliście?
Super. Wczoraj były slajmy i byliśmy na policji. A, a, w, a w tamtym tygodniu byliśmy na wyspie i na pałacowym bawialni. E, I dzisiaj jeszcze byliśmy w kinie.
Czego się nauczyły się tutaj? Nauczyłyście się czegoś?
Jak się robi slajmy?
A co to są slajmy?
Takie glutki. No takie glutki, które się rozciągają.
Co robiliście?
Robiliśmy slajmy, oglądaliśmy filmy, byliśmy na komisariacie.
Co ci się szczególnie podobało?
Jak poszliśmy na policję, dużo rzeczy.
W tym roku dzieci robiły różne rzeczy. Na każdym turnusie było ponad trzydzieści osób. Odwiedziliśmy wiele ciekawych miejsc w Kowarach turystycznych. Dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy nas zaprosili. Janowi Piaseckiemu z Parku Miniatur i z Pałacowej Bawialni, Nadleśnictwu Śnieżka, Wyspie Fan, panu Andrzejowi Olszyckiemu z Muzeum Sentymentów, policji, pani Aleksandrze Parkitnej z Farmy, Stowarzyszeniu Miłośników Kowar. Serdecznie, serdecznie dziękujemy za pomoc, a panu Markowi Woźniakowi za przewóz. Zapraszamy już w zimie.
Po raz pierwszy w Kowarach kino plenerowe, kino przy muszli koncertowej. Chcemy zobaczyć, czy Państwu się ono podoba, czy coś takiego możemy powtórzyć na przykład cyklicznie w przyszłym roku przez kilka kolejnych sobót lub niedziel.
Dziadunio, ocali nas.
Jest jeszcze jeden temat przy Nawojkowie, przy y, kościele mamy drogę, która jest w zarządzie u pana wojewody, w Skarbu Państwa, a pan jest reprezentantem Skarbu Państwa. Podpisał pan umowę z powiatem, e, że oni w pana imieniu działają. Tylko to jest droga przy kościele, między naszą biblioteką. E, odcinek jest nieremontowany, jest nieodśnieżana, bo mnie nie wolno. Nieremontowana, bo mnie nie wolno. Kolejny temat, który jest też w zarządzie powiatu, a wynika z tego, że wojewoda mu przekazał ten zarząd. Były komisariat policji w Kowarach, na Sienkiewicza, obok mojego przedszkola.
Budynek stoi od siedmiu lat zamknięty. Bo
Generalnie chodziło o, o nową ustawę, która obowiązuje od pierwszego stycznia bieżącego roku, czyli ustawę o ochronie ludności i obronie cywilnej. Rozmawialiśmy o wydatkach dotyczących budowania systemu obrony cywilnej. Ja jestem zdania, że powinniśmy budować fundament obrony cywilnej, tej obrony cywilnej, która w latach dziewięćdziesiątych została w Polsce całkowicie zniszczona. Teraz odbudowujemy cały ten system. Rozmawialiśmy również o zakupach, które urząd będzie dokonywał. Dotyczyło to przede wszystkim samochodów na potrzeby urzędu i obrony cywilnej. Można kupować samochody na potrzeby przede wszystkim urzędów i obrony cywilnej, natomiast nie można wydatkować środków na zakupy samochodów dla ochotniczych straży pożarnych. Rozmawialiśmy również o szkodach, które wyrządziła powódź, jeżeli chodzi o gminę Kowary. Są dwa wnioski dotyczące jeszcze odbudowy dwóch mostów. One znajdują się teraz na etapie opiniowania przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. W związku z tym czekamy, aż te wnioski zostaną zaakceptowane. Tych wniosków z Dolnego Śląska mamy osiemdziesiąt. W związku z tym też z niecierpliwością czekamy, kiedy pojawią się na to środki, żeby można było dokończyć odbudowę popowodziową. Zakończyliśmy proces odszkodowawczy, jeżeli chodzi o odszkodowania dla rolników. czterysta czterdzieści wniosków, które mieliśmy i które znalazły się w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, praktycznie zostały już zakończone. Mam nadzieję, że w tym tygodniu środki trafią już do wszystkich poszkodowanych.
Dla mnie najważniejsza jest oczywiście infrastruktura i pytania dotyczące budynku byłego komisariatu policji czy drogi na Wojkowie. To są takie bardzo istotne elementy w zarządzaniu, jak i bardzo ważny jest remont mostów, przede wszystkim na ulicy Łomnickiej i na ulicy Wiejskiej. Dla mnie jeszcze istotnym elementem są Wody Polskie i pieniądze na mury oporowe, mury, które się sypią i tutaj będę prosiła pana wojewodę o pomoc w pozyskaniu pieniędzy na te mury. To są najważniejsze infrastrukturalne przedsięwzięcia u nas.
Chodzi generalnie o drogę, która jest w zarządzie teraz powiatu karkonoskiego, a jest własnością Skarbu Państwa, jak również o budynek, który również jest w zarządzie powiatu karkonoskiego i również jest własnością Skarbu Państwa. Tutaj pani burmistrz zwróciła się do mnie z zapytaniem, co dalej, ponieważ ta droga nie jest remontowana, a mieszkańcy pytają. Mieszkańcy nie rozróżniają, czy czyja ta droga jest, czy gminna, czy powiatowa, czy wojewódzka, czy krajowa. Po prostu pytają, bo chcą, żeby to burmistrz załatwiał te problemy, w związku z tym sprawa zostanie przeze mnie rozpoznana, jeżeli chodzi i o budynek, i o tą drogę, i mam nadzieję, że w niedługim czasie będzie finał tej sprawy pozytywny dla mieszkańców.
W dużej części widzę, że pan wojewoda jest pozytywnie nastawiony do, do tych naszych spraw, więc myślę, że one będą w najbliższym czasie rozwiązane, ale też część decyzji leży po stronie na przykład M S W I A i będziemy na nie po prostu czekać.
Ja jeżdżę po całym Dolnym Śląsku, odwiedzam wszystkie gminy i widzę też Dolny Śląsk dwóch prędkości. Mamy bogaty Wrocław, I wszystkie gminy wokół Wrocławia. Mamy bogate zagłębie miedziowe, ale mamy również te gminy jak Kowary, jak Pieńsk, jak chociażby Zgorzelec. To są gminy, które chciałyby się rozwijać, ale ze względu na brak środków własnych ten rozwój jest wstrzymywany. Moim zadaniem i myślę, że każdego dobrze zarządzającego gospodarza jest to, żeby równoważyć rozwój Dolnego Śląska, żeby nie było tych dysproporcji i tych dwóch prędkości.
Jesteśmy w informacji turystycznej miasta Kowary, nowa siedziba przy ulicy Dworcowej, gdzie można dostać wszelkie informacje na temat atrakcji miasta Kowary, ale i też okolic.
Jesteśmy w tej chwili w budynku dawnego dworca kolejowego w Kowarach, gdzie od pierwszego sierpnia działa punkt informacji turystycznej. Jesteśmy do Państwa dyspozycji codziennie od poniedziałku do niedzieli łącznie w godzinach od ósmej do godziny szesnastej. Informacja turystyczna jest pierwszym z elementów y, udostępnionych w tej chwili na dawnym dworcu kolejowym. Za kilka miesięcy otworzy się tutaj również Muzeum Historii Kowar. Otworzą się także y, miejsce, gdzie będą, y, będzie możliwe zorganizowanie przeróżnego rodzaju szkoleń, prelekcji, konferencji, a zaraz obok buduje się przyszła biblioteka.